Istoty pozaziemskie pojawiły się na Ziemi już dawno temu, ale w latach tysiąc dziewięćset czterdziestych, późnych latach czterdziestych, pięćdziesiątych do Stanów Zjednoczonych napłynęła ich ogromna ilość, jak również i do reszty świata.
Late forties into the early fifties, there was enormous
Istoty pozaziemskie U F O latały nad Białym Domem i innymi miejscami. Ostatecznie wylądowali w dużej ilości w Edwards Air Force Base, California. Prezydent został zaproszony na spotkanie z nimi na statku. Dosłownie rzucili oni wyzwanie rządowi. Powiedzieli, że jeśli wydaje nam się, że wiemy tyle, powinniśmy spróbować rozebrać ich statki lub spróbować
Military panicked, the president panicked.
coś zrobić, spróbować zrobić coś z nimi.
Let's make an agreement with the
Rząd nie był w stanie się nawet do nich dotknąć. Wojsko spanikowało, doradcy prezydenta również powiedzieli, trzeba coś z tym zrobić.
We want to buy time.
Zawrzyjmy porozumienie z obcymi, tak jakby oni chcieli, tak jakby oni chcieli,
Well, what they're gonna do with us. So the agreement was made
jak, tak jakby oni chcieli jakiś zawierać.
special underground bases were to be given to them, which
Wymyślcie coś, dajcie im to, co będą chcieli, w granicach rozsądku. Musimy grać na zwłokę, żeby wymyślić coś, co, co z nimi zrobić, albo co oni zrobią z nami, dokładnie.
special ones, which
Zawarto więc porozumienie. Zostało ono podpisane przez Eisenhowera w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Mieli dostać specjalną podziemną bazę, która miała zostać zbudowana przez nas i przez siedemdziesiąt procent obcych, rozpoczynając w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. To miało, to miał być cały podziemny kompleks, podziemna kolej i tak dalej.
any of your
Wzięła w tym udział duża grupa istot pozaziemskich i specjalnych, którzy posiadają rozległą wiedzę techniczną. Stali się oni częścią projektu Montauk ze zgodą rządu.
with the alien technology,
Chcieli pomóc rządowi, pomóc, wesprzeć rząd. Przecież oni już wszystko wiedzą. Chcieli wesprzeć rząd w budowie tego nowego projektu, tej nowej stacji, w której skład wchodziły tunele czasowe i badania nad nimi. Chcieli pokazać, jak można stworzyć tunel w przestrzeni i czasie jednocześnie.
German, not all.
Jeśli ktoś przeczytał Carla Sagana i jego teorię o tunelach czasoprzestrzennych, dokładnie to zostało zrobione w Montauk. Sagan mówi o teorii, a ja mówię o faktach, ponieważ tak naprawdę się stało. Przy użyciu technologii obcych i tego, co już mieliśmy, zbudowaliśmy sprzęt i odnieśliśmy wielki sukces. Na początku było wiele problemów. W siedemdziesiątym piątym i szóstym byli w podziemiu. To było sześć podziemnych poziomów Montauk. Ludzie z rządu, wojsko, cywilni naukowcy Wielu z nich było Niemcami. Nie wszyscy. Wszyscy osobiście włącznie z obcymi byli to zaangażowani, byli zaangażowani. Było tam mnóstwo reptylianów z Konfederacji Oriona. Był tam przedstawiciel jednej specyficznej formy reptylian, który w pewnym sensie przyćmił całą resztę. E, to był Drakonian, drakonianin, jeden z głównych. Przezywaliśmy go Charlie. Był tam tylko jeden taki. Reprezentował on wszystkich obcych. Byli tam szarzy, ci z Retakuli.
Was huge. So
Powiedziałeś jeszcze chyba, że byli tam wysocy. Tak, również tam byli, razem z tymi małymi, którzy mieli trzy i pół stopy wzrostu. Byli też ci, którzy byli wysocy na siedem stóp, dość techniczni, sprawni, ale również całkiem starzy.
these and special ones, which have
Była tam, była też grupa z Syriusza, a to była bardzo zaawansowana techniczna grupa. Wyglądali oni jak na ludzi, prawda? Wyglądali bardzo podobnie do ludzi, zgadza się. Nie byli całkowicie podobni, ale bardzo różnili się tym, że ich powieki zamykały się pionowo, ich skóra była też pomarszczona.
time tunnels.
Wszyscy pracowali wspólnie pod ziemią, zgadza się, ten obszar pod ziemią był duży, ogromny, nikt więc na siebie nie wpadał. Zasadniczo dzięki temu ten system działał.